Uroczyste spotkanie dla osób związanych z długą historią Leszczyńskiej Biblioteki zorganizowano w ramach Dnia Bibliotekarza i Bibliotek, 16. Tygodnia Bibliotek i przypadających w tym roku 70. urodzin Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Stanisława Grochowiaka w Lesznie. Spotkanie było okazją do składania życzeń i przyznawania nagród za publikacje, ale też szansą na podziękowanie aktywnym bibliotekarzom za ich wieloletnią pracę.
To dzisiaj jest szczególnie ważne w tym rozedrganym świecie, że jest takie zacisze, jest taki kąt, w którym możemy się spotkać i rozmawiać nie tylko o książkach. Książki mogą być inspiracją, książki mogą być odpowiedzią na wiele ważnych pytań, ale najważniejszą rzecz stanowią relacje pomiędzy ludźmi. Jeśli to będzie tworzyć właśnie biblioteka ze swoimi zbiorami literackimi, ze swoimi dziełami, ze swoją ofertą naukową, a także z muzyką, z tym, co jest uniwersalne i łączy nie tylko pokolenia, ale także inne narodowości, inne kultury, inne zapatrywania na świat, inne światopoglądy, to my chcemy właśnie taką biblioteką być. I ten rok dla Miejskiej Biblioteki Publicznej imieniem Stanisława Grochowiaka w Lesznie jest rokiem szczególnym. W tym roku dowiedzieliśmy się, że dostaniemy pieniądze na nową bibliotekę. W tym roku podpisaliśmy umowę z marszałkiem województwa wielkopolskiego.
Podpisano umowę z Jerzym Reichem i Adamem Jagodzińskim, kolekcjonerami muzykaliów, którzy swoją kolekcję, szczególnie muzyki jazzowej, postanowili w całości przekazać bibliotece. Nagrodzono też najlepsze publikacje w regionie. Nagroda Liścia Miłorzębu przyznawana jest od 2004 roku. W tym roku zdominowały ją leszczyńskie wydawnictwa. Nagroda Liścia Miłorzębu za 2018 rok trafiła do wydawnictwa Miejskiej Biblioteki Publicznej za książkę Janiny Małgorzaty Halec Pulsująca obecność, Biblioteki Publiczne Leszna 1920-2014. Nagroda specjalna przyznana została Muzeum Okręgowemu w Lesznie, wydawcy książki Stolice Wielkopolskiego Protestantyzmu, Leszno i Śmigiel, Współistnienie wyznań, Dziedzictwo pod redakcją naukową Kamili Szymańskiej. Nagroda dyrektora Miejskiej Biblioteki trafiła do nieobecnego na spotkaniu Krzysztofa Kaźmierczaka za publikację Rozstrzelani za uratowanie kobiety – Wojsko Polskie kontra Armia Sowiecka. Nagroda imienia Heleny Śmigielskiej przyznawana jest od 2003 roku przez Leszczyński Oddział Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich. Nagradza się nią bibliotekarza z regionu szczególnie aktywnego w środowisku. Tegoroczna nagroda trafiła w ręce leszczyńskiej bibliotekarki Ewy Bartkowiak-Nabzdyjak.